Cześć, siemanko, witam bardzo serdecznie wszystkich widzów w kolejnym odcinku Skylands, czyli serii, w której mamy tysiące wysp i będziemy je dzisiaj kolejny raz eksplorować. Zapraszam na intro. Mamy tutaj takie ładne drzewo. Z góry przepraszam wszystkich wielbicieli drzew, a szczególnie brzus, ale muszę je ściąć, ponieważ muszę wykarmić całą swoją rodzinę, dlatego wybaczcie no drzewa. Takie już są czasy, że no nie da się zarabiać w inny sposób, trzeba niszczyć drzewa, trzeba wydobywać węgiel i spalać ten węgiel, zanieczyszczać atmosferę Minecrafta, co jest bardzo no, smutne, ale jednocześnie jedyną taką możliwością e, na zrobienie czegokolwiek w tym świecie i osiągnięcie czegokolwiek. Zobaczcie, co ja tutaj robię. Robię sztabki złota. Em, I będziemy mieć ich coraz więcej. Z tego też zrobię sztabki złota i dzięki temu trochę miejsca mi się zrobiło. E, mamy już jeden diament. Przydałoby się więcej skrzyni rozstawić. E, też piszecie mi, abym tą wyspę poszerzył. To jest bardzo mądry pomysł, żeby poszerzyć tą wyspę i mieć po prostu więcej miejsca na te wszystkie moje rzeczy, które powinny być e, no, ogarnięte przede wszystkim, myślę. E, powinienem sobie też coś zjeść, bo szczerze mówiąc nie jadłem jeszcze w tej serii nic posiłków. Nic a nic. E, i to jest ważne, aby coś zjeść, dlatego mam taki piękny sernik, ok? Ja to nazwę sernik, bo, bo lubię sernik jeść. Em, I zaraz go zjem na wizji. Uwaga, to jest SquiDo, to jest sernik. No jedz go. Jak się to je? Tak. O, widzicie? Czekajcie. Ale teraz to w ogóle nie widać, nie? Dobra. Daruję to sobie. Zobaczcie, że jak go jem, a i tak malutko serduszek e, przybyło. Cały sernik zjadłem i się nie najadłem, nie? Ja to jestem głodny naprawdę. Głodny. E, mógłbym jeszcze zjeść z kurczaków. Z kurczaków. Właśnie, kurczaki moje. Tutaj mam trochę jaj. Idziemy je tam rozmnażać. Kurczaczki, chodźcie. Zaraz tutaj zobaczymy, ile ich może tutaj być.
Ups, trochę pech chyba. Z tego co się tam orientuję, to jest jedna ósma szans na wypadnięcie kurczaka z jaja, a tymczasem no nic tam nie wypadło, więc trochę kiepsko. No, no naprawdę słabo. Może to się poprawić, yy, miejmy taką nadzieję, tymczasem zbieramy sadzonki, fajnie, że liście opadają w końcu, bo to było trochę tam problemem na początku, no ale to pewnie dlatego, że było to nowe e, i, i musiało chwilę potrwać, zanim się ogarnie. E, co możemy teraz zrobić? Na jakąś wyspę iść, to na pewno. E, polecimy sobie dalej w tamtą stronę, bo tam wydaje się, że będą ciekawe rzeczy. Tylko to jest tak bardzo daleko, że no nie chciałbym was tym zanudzać. Ale chyba nie będzie innej możliwości. Zresztą, co ja bym robił na takim odcinku, gdybym nie budował ścieżek? Przecież bym wszystkie te wyspy zwiedził w dwa trzy odcinki, bo bym zrobił dziesięć wysp na jeden, na jeden odcinek, więc moim zdaniem to nie ma też głębszego sensu, żeby same wyspy pokazywać, ale też dostawanie się na te wyspy, budowa tych ścieżek, to faktycznie trwa dużo czasu, bo trzeba to budować z taką precyzją, aby nie spaść też, bo gdyby się spadło, no to byłaby wielka strata. Yy, o, tu jest wyspa. Wow, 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 uważaj, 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 to ona jest tam bardziej. Yy, I na tą sobie pójdziemy wcześniej. Chwilka, zobaczcie, się tak tutaj czuję. Czuję się niepewnie w tym miejscu. Ale zobaczcie, ile ich tu jest. Tu jest jeszcze jakaś, to jest redstone'owa, ewidentnie widać. Tu się nam perspektywa teraz zmieniła na te wszystkie wyspy. Tam jest ta róża, która wystąpiła też w intro. Um, o, tutaj też mamy jakieś, nie wiem, nie wiadomo. Ja to myślałem, że jest opuszczona kopalnia, ale zresztą zobaczymy sobie jeszcze. Yy, I na każdą z nich na pewno będę chciał iść, także zobaczcie, ile to jest chodzenia. O, tam nawet diamenty są. Czy ja dobrze widzę? I znowu żelazo. Wow, i znowu złoto. Wow, i tam jakieś netery. Wow. Wow, wow, wow. <laughs> Zapowiada się naprawdę przeepicko, żebym ja tylko nie spadł, bo byłoby to koszmarne przeżycie. E, chyba jeszcze nie zginąłem na tej serii. I wolałbym, żeby no tak zostało, bo śmierć na odcinku to nie jest coś przyjemnego. Oj, nie jest. Naprawdę straszne przeżycie, naprawdę traumatyczne. Parę razy zginąłem na odcinku, na przykład w takiej hardkorowej przygodzie jak zginąłem, no to było to doprawdy straszne.
Szczególnie w tym drugim sezonie było straszne. Nie wiem, czy oglądaliście sezon drugi hardkorowej przygody. Myślę nad zrobieniem sezonu trzeciego hardkorowej przygody. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie taki sezon hardkorowej przygody. Dobra, już jesteśmy na prostej drodze do tego miejsca. Trzeba tylko trochę w górę poprowadzić tą ścieżkę. No, jednak. Chyba dość, miejmy nadzieję. I teraz powinno już być fajnie. Kilka bloków przed wielkim odkryciem. Eee, no coś nie trafił w środek. I przede wszystkim nie trafiłem w wysokość. Jak to zawsze bywa. Czyli zawsze te dwa czynniki są ogromną stratą. E, nie będę łączył tej wyspy bezpośrednio z, e, z moją ścieżką. Dlaczego? To zaraz wam powiem. Dlatego, okej, tyle wystarczy. Dlatego, żeby mi się świnie tutaj rozlazły i owce. A tak, to mogę te świnie i owce trzymać tutaj na tej wyspie i mieć taką swoistą, swojską farmę. E, też trochę nasionek sobie zabierzemy. One nie potrzebują tych nasionek. A mi się przydadzą te nasionka. A dobra, rośnij sobie tutaj trzcino, czemu nie? I to jest fajne, że tutaj są te owce i świnie i zobaczcie, na tej świni nawet można jeździć. Wow, SquiDo na świni! Ale nie można nią sterować, trzeba o tym pamiętać. Chociaż jeżeli macie taki kijek z marchewką, to wtedy to pomaga. I wtedy świnia jest sterowalna, żeby tak ładnie to powiedzieć. Um, dlatego być może sobie zrobimy kijek z marchewką, jak znajdę marchewki, bo już świnię osiodłaną mam. Wow, Elder Pig. Czyli stara świnia. Taka, o. No nieźle to wygląda, powiem wam, bo można sobie naprawdę i pojeździć na świniach i e, mieć wełnę z owiec. Także same pozytywne rzeczy tutaj na samym wstępie. No zobaczymy, jak to będzie dalej. Zobaczymy właśnie. Okej, dobra, teraz wracam, tylko tak jakoś sprawnie, żeby tam nie spaść w przepaść. Okej, nawet skaczę na trzy bloki. Także jest dobrze. Okej, więc zwiedziliśmy to. Ej, czekaj, tam powinna być skrzynia. SquiDo, na każdej wyspie chyba jest skrzynia, musisz to sprawdzić. Dobra, nie, tutaj nie ma skrzyni, a przynajmniej nie w widocznym miejscu, więc musiałbym to trochę rozkopać. W sumie spróbujemy.
Ale tylko trochę. Dobra, jeszcze może jeden blok. Dobra, dość. To jest mój limit. Nie będziemy się w to bawić. Spróbuję jeszcze tutaj. Może coś, nie wiem, tu została ukryta. Próbuję sobie wyobrazić właśnie, no ale nie. Dziwne, że nie ma skrzyni. A może jest, tylko bardziej ukryta. Yy, jakoś tam z wewnętrznej strony, czy z zewnętrznej. Nie wygląda. No ale i tak miło. Czyli wygląda na to, że będziemy robić po dwie, trzy wyspy na odcinek, a to znaczy, że odcinków tej serii no będzie bardzo dużo. Bo jeżeli ja takie tempo utrzymam dwóch, trzech wysp, a wysp no nie wiem ile jest, dajmy na to trzydzieści, e, tak mniej więcej się wydaje, e, że to jest rozsądna ilość, jaką należałoby przyjąć. E, tam dokładnie piszę, ale już nie chce mi się czytać w tym poradniku, znaczy w, ty-, w tym objaśnieniu do mapy, w tej instrukcji całej. E, dlatego no może być ciekawie przede wszystkim. Przede wszystkim ciekawie, a dalej to się zobaczy, jak jest. Czyli spokojnie jeszcze kilkanaście odcinków zwiedzania wysp, a potem jeszcze będziemy mieli kilka takich odcinków, gdzie będę jakieś zadania wykonywać, bardziej zaawansowane, więc będzie okej, będzie naprawdę zabawnie. Będzie co robić, to na pewno. I nie będziemy się tutaj nudzić, przynajmniej dopóki ostatnie zadanie nie zostanie tutaj skończone, wreszcie dobra wysokość i no w miarę się udało trafić. Mamy spawnowanie owiec, czyli mogę zrobić swoją własną farmę tych owiec. No fajnie. To znaczy, że tamte owce mógłbym nawet zabić. To jest wełna, widzicie? To jest wełna. Nie chcę tego tak niszczyć, wiecie, normalnie. Natomiast zniszczymy sobie normalnie skrzynkę, bo akurat ją mam. E, poszedłbym też bardzo chętnie w tamtą stronę. To jest chyba emerald. Nie, chociaż nie, emerald chyba... A może właśnie tak, bo ja mam tekstur pack. I może on właśnie tak wygląda. Dobrze. Także szybka droga w tą stronę, szybki powrót z żelaznym kilofem. Ale to jest daleko. Ale to jest daleko. I wyobraźcie sobie, że ta mapa jest taka ogromna. To na pewno będzie tutaj sporo pracy. Oj, sporo pracy.
I trzeba będzie trochę też pobudować, bo faktycznie dobrze piszecie, że fajnie było, jakbym miał więcej miejsca tutaj się rozbudować i poustawiać jakiś magazyn, yy, no prymitywny, ale jednak, yy, bo to by mi pomogło na pewno. Okej, tutaj już pierwsze sadzonki, nie tylko sadzonki, ale też inne rzeczy mamy i fajnie. Tutaj kolejne drzewo. Kurczę, chcę iść tam. Tylko czy mam tyle cobblestone'a, żeby tam iść? To też jest pytanko. Trochę mam. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy, nie poddamy się. Okej. Mamy też żelazo, fajną ilość. E, patyczki są. To robimy kilof standardowo, układamy. Kilof żelazny, co by nam pomógł wydobywać pewne rzeczy. Jak na przykład, gdzie było to złoto? Tutaj było złoto, którego nie wydobyłem, bo nie miałem żelaznego kilofa. E, no i taki jest właśnie plan, że z tym żelaznym kilofem, kurczę, pogubiłem się w, w tą stronę, prawda? Tak. I z tym żelaznym kilofem będzie się dało wydobywać i złoto, i diamenty, które też widzieliśmy tam na pustyni były. No to będzie na pewno dość ciekawe. Ej, ja miecza nie mam i w ogóle zgłodniałem już. Dobra, robi się źle, bo nie mogę teraz sprintować. No to hit. Podobno jak się skacze, to się idzie szybciej, no ale czy to jest prawda, to nie wiem. E, chciałbym się dowiedzieć i byłoby to naprawdę spoko informacja. No, jakoś tutaj doskakaliśmy, jak króliki. E, jakieś doświadczalne, ale mimo wszystko się to udało. Zobaczcie, tam w oddali żelazo, diamenty yy, i jeszcze jakiś nether też i złoto też, okej. Także, no ciekawie, ale my idziemy tam pod emeralda, przynajmniej w tym odcinku teraz i zobaczymy, czy uda mi się go zdobyć. A w ogóle nie uda mi się go zdobyć, bo trudno będzie mi schodzić e, z, <laughs> z takiej wysokości. To, to już, to już na sam początek tego trudnego zadania, no ale mimo wszystko się podejmę. O ile się nie zabiję. Trzymajcie za mnie kciuki, żebym się nie zabił. Boże, nie lepiej było iść po te diamenty? Jeszcze jest szansa. Jeszcze jest nadzieja. Dobra, idziemy po diamenty. Innym razem, emeraldy. Innym razem. Innym razem. Stchórzyłem, wiecie? Nie jestem taki odważny, brave, SquiDo, nie wiadomo co, tylko stchórzyłem.
I no i kurczę, przepraszam was za to. Ale gdybym miał się tutaj roztrzaskać na oczach widzów, to by to było naprawdę przesmutne wydarzenie, więc postanowiłem, że yy, oszczędzę wam tego, okej? Bo, bo nikt by nie chciał tego przeżywać, no przede wszystkim ja sam. Do tych diamentów już coraz bliżej, myślę, że to spokojnie uda nam się osiągnąć. Jest to jak najbardziej realny cel, zwłaszcza że mam kilof do ich kopania, także powinno być bez problemów. Nawet. Bez problemów diaksy. Bez stresu. Kurczę, ale stres jest, bo ciągle się pracuje nad tą przepaścią. No i jest taki stres, że jednak, że jednak się w tą przepaść wpadnie. Okej, wysokość mam odpowiednią. Teraz trzeba pod te diamenty podejść i zrobić to tak, żeby żadnego nie stracić, żeby żaden mi nie wpadł w otchłań rozpaczy. <laughs> Boję się, szczerze mówiąc, że stracę te wszystkie diamenty, gdy będę wracać, wpadnę. To jest naprawdę straszne. O, zobaczcie, że jestem bardzo, bardzo blisko. I te emeraldy nawet mamy blisko. Nie, to jest slimy. To są slimy. O kurde, widziałem, że tam się rusza teraz. Także zobaczcie, to jest taki wielki slime. E, no i będzie to ciekawe do zdobycia. No to na pewno. Spróbuję się tam wybrać, nie obiecuję, ale spróbuję. To są slime bloki, a skoro to są slime bloki, to być może można na nie, na nie skakać, tak? Bo z tego co pamiętam, to slime bloki od takie są, że amortyzują upadek z dużej wysokości. Okej, platforma zrobiona, a jeszcze sobie zróbmy jeden poziom, bo akurat mam cobblestone'a na to. I w tym momencie przystępuję do wydobycia. Uwaga, jeden, drugi. U, nie ma trzeciego. Jest. Uwaga, trzeci, trzy z trzech. Czwarty. Piąty. Szósty i siódmy diamencik. Mam wszystkie diamenciki. E, łapię do łapek SquiDo. I tym pozytywnym akcentem dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie o tym, aby napisać pod nim pozytywny komentarz i oczywiście dać łapkę w górę. E, też subskrybujcie, komentujcie, klikajcie magiczny dzwoneczek. Pozdrawiam was, na razie, pa i cześć!